Hej kochani, z tej strony Karolina. Witam Was bardzo serdecznie na kanale sklepu zielone koty kropka p l. Przygotowałam dzisiaj dla Was kolejny wideo tutorial. Tym razem pokażę Wam, jak wykonać taką wielkanocną kartkę z shadow boxem w ekonaturalnym, takim lekko rustykalnym stylu. Powiem Wam całkowicie szczerze, że mam osobisty problem z pracami wielkanocnymi i zazwyczaj robię ich bardzo mało albo wcale. Kocham bożonarodzeniowe projekty, zaś te wielkanocne traktuję po macoszemu. Zawsze te święta kojarzą mi się z takim pstrokatym stylem i totalnie nie umiem w takie kartki i inne ozdoby. Jednak jestem absolutnie zakochana w Wielkanocy w takim właśnie naturalnym, ekologicznym, tak jak powiedziałam, rustykalnym stylu i nieskromnie przyznam, że ta kartka niezwykle mi się podoba. Jeśli zatem jesteście ciekawi, jak ją wykonać, to zapraszam Was do oglądania dalej. Pracować dzisiaj będziemy z kwadratową bazą. Możecie wziąć gotową bazę albo wykonać taką samemu z kraftowego papieru. Potrzebny będzie nam również osobny arkusz papieru kraftowego do wykonania tej nadbudówki naszej kartki, dzięki której stworzymy właśnie na niej shadow box. To jest taka wersja dla osób bardziej cierpliwych i mających więcej czasu. Jeśli cierpliwość nie jest Waszą mocną stroną albo niezwykle Wam się śpieszy, to możecie pominąć ten krok, wyciąć po prostu pasujący do bazy kwadratowy kawałek papieru, wyciąć w nim okienko i popodklejać na wyższe kosteczki trzy D. Wtedy uzyskamy podobny efekt, po prostu bez tych bocznych ścianek. Jeśli jednak chcecie stworzyć tą trudniejszą wersję ze ściankami bocznymi, najpierw musimy rozrysować sobie szablon, który wytniemy i zbigujemy w odpowiednich miejscach. Zaczynamy od odmierzenia na kartce poszczególnych odległości. Ja odmierzam kolejno dwa centymetry, które posłużą mi za plecki tej mojej nadbudówki, dzięki którym przykleję całość do bazy. Tutaj pełna dowolność, wcale to nie muszą być dwa centymetry, może być na przykład, nie wiem, półtora. Ale ja jestem zdania, że jeśli tylko możemy, to lepiej dać sobie tutaj taką właśnie troszkę większą, bezpieczną odległość, by wygodnie nam się po prostu to bigowało i przede wszystkim składało.
To samo tyczy się wysokości naszego boksa. Znowu możemy dostosować ją do własnych potrzeb, jednak uważam, że to pięć sześć milimetrów to absolutne minimum, by po prostu łatwiej nam się ten element bigowało i składało. Poza tym właśnie przy mniejszej odległości nie wiem, czy jest sens robienie shadow boxa, wystarczy właśnie użyć kosteczek trzy D i dostaniemy dokładnie ten sam efekt. Przy właśnie już takim wyższym pudełku, jak to sześć milimetrów centymetr, ładniej to wygląda po prostu z tymi bocznymi ściankami. W moim przypadku będzie to, słuchajcie, osiem milimetrów. Następnie odmierzam długość boku mojej bazy i powtarzam kolejno wysokość pudełka i zakładki, dzięki której przykleję boks do bazy. To samo robię na drugim boku, po czym prowadzę linie, które utworzą mi szablon boksa. I tutaj, słuchajcie, to jest takie totalne moje dziwactwo. Mi zawsze najwygodniej używa się w tym celu drugiej kartki papieru, którą przykładam pod kątem prostym. Jednak zdaję sobie sprawę, że linijka może cieszyć się większym powodzeniem. Ja przyznam się Wam, że w ten sposób rysowałam prostopadłe linie już w projektach architektonicznych na studiach i tak się odzwyczaiłam od używania linijki, której nigdy nie mogłam idea- idealnie przyłożyć. Zawsze ona była wyszczerbiona, bo od niej e, cięliśmy wszystko. Em, I e, przez to też nieidealna, e, przez co również sama rysowana linia ani nie była pod kątem prostym, ani nie była prosta. I chyba nawet nie umiałabym tego zrobić już przy użyciu linijki. Zmierzam po prostu do tego, że mi osobiście od drugiej kartki jest najprościej, jednak tak jak mówię, to jest totalne moje dziwactwo. Teraz całość wycinam przy użyciu nożyka i linijki oraz nożyczek, a następnie biguję w odpowiednich miejscach. Narysowałam dla Was taki prosty schemat mojego szablonu, który znajdziecie w poście na blogu. Link oczywiście będzie na Was czekał w opisie i ten szablon też gdzieś tutaj Wam się za chwilkę na chwilkę wyświetli. Na tym schemacie przerywane linie to miejsca bigowania, więc jeśli macie z tym problem, to możecie tam podejrzeć, gdzie tniemy, a gdzie tylko zaginamy papier. Jak widzicie, powstały mi jeszcze takie skrzydełka do sklejenia ścianek tego boksa. Jednak tutaj już tnę je totalnie na oko plus nożyczkami ścinam tym skrzydełkom boki pod kątem, by za chwilę łatwiej i lepiej całość mi się skleiła.
Gdy całość jest już odpowiednio pozaginana, korzystam z okazji, że przegięty papier już zmieści mi się w Big Shocie, co byłoby wcześniej po prostu niemożliwe, i wycinam okienko wykrojnikiem. Używam tutaj najprostszego kształtu koła, jednak Wy możecie pokusić się o jakiś bardziej fikuśny kształt, jednak polecam, by był symetryczny. Wykrojnik montuję do papieru przy użyciu taśmy washi, dzięki temu nic mi się nie przesunie w maszynce i wycinanka wyjdzie równo na środku. A ja potem łatwo tą taśmę po prostu odkleję. Teraz pozostaje to wszystko posklejać w całość i tutaj tip. Zdecydowanie lepiej użyć tutaj taśmy niż kleju, bo po prostu, no ja przynajmniej dostaję szału, czekając jak klej zwiąże i jak mi się to rozkleja milion razy i muszę to trzymać i jeszcze po prostu cała się zawsze upaćkam. No słuchajcie, gorzej to już tylko w piekle. Dlatego taśma, wiecie, szybciutko, pyk, pyk, wszystko od razu elegancko się skleja, nic nie trzeba przytrzymywać, nic się nie rozkleja i nie rozwala. No po prostu czysta sielanka. Jedynie trzeba uważać, żeby od razu dobrze wcelować, bo klej ruszymy, a taśmy już nie. Tutaj, by wszystko tak ładnie i porządnie podoklejać, może nam się przydać kość do bigowania.
Ok, jak czarną robotę mamy już za sobą i nasza baza jest gotowa, to dochodzimy do punktu, który tygryski lubią najbardziej, czyli do ozdabiania. Ja tu, jak widzicie, mam takie pudełko zielonych skarbów i są to takie różne zielone roślinki, gałązki, jakieś kwiatowe kompozycje, ale i na przykład jajka, które nawycinałam sobie w zeszłym roku i one tak leżały i grzecznie sobie czekały, jak nadejdzie właśnie ten dzień. Mamy tu, jeśli dobrze widzę i wszystko dobrze rozpoznaję, dwie polskie nasze rodzime marki, P trzynaście i chyba nawet coś mi mówi, że to jest taki bloczek kreatywny z milionem gałązek i paski z Paper Heaven. I właśnie z tych dodatków dzisiaj będę sobie korzystać przy akompaniamencie papierów z jednej z najnowszych kolekcji Paper Heaven, Złota Dama, którą zresztą pokazywałam Wam przy okazji Open Boxa z paczką design teamową z Zielonych Kotów. Dodatki pochodzą z kolekcji Złote Sny, więc jak widzicie, nie tylko nazwy tych dwóch kolekcji są podobne, ale z powodzeniem można te papiery ze sobą łączyć. Jednak jeśli nie macie tych kolekcji, to każde gałązki i takie naturalne papiery będą w porządku. Możecie nawet nawycinać sobie różnych gałązek wykrojnikami. Jedynie ciężko w tematyce około wielkanocnej będzie zastąpić czymś naszego bohatera, czyli zająca oraz jajka. Chociaż oczywiście mógłby to być też na przykład baranek czy kurczak i też myślę, że byłoby w porządku. Mój zając pochodzi z kolekcji The Four Seasons Spring, z takiego właśnie wielkanocnego dodatkowego arkusza do wycinania. Zaczynam powoli tworzyć sobie zarys swojej kompozycji, na razie tak bardzo na sucho, po czym przechodzę do docięcia papieru. Na początku wybrałam dwa papiery, myślałam, że ten zielony gałązkowy pójdzie pod spód, a na niego dam coś jaśniejszego i delikatniejszego, by nie przytłaczało tych naszych powycinanych elementów, więc wybrałam papier w drobne kropeczki. Ale jak zaraz zobaczycie, jednak zrezygnowałam z niego i to był strzał w dziesiątkę. Swoją drogą nie pamiętam, kiedy zrobiłam kartkę z jedną warstwą papieru skrapowego i skłaniam się do odpowiedzi, że nigdy, ale jak widać można i o dziwo tutaj wygląda to po prostu idealnie. Papiery docinam przy użyciu trymera, a potem sklejam ze sobą taśmą washi, by wyciąć w nich otwór jednocześnie. Wtedy na pewno wceluję i papiery po prostu złożą się idealnie. Przekręcam mojego boksa, odrysowuję delikatnie kółko otworu i potem przykładam i przyczepiam wykrojnik do odrysowanego kształtu.
Następnie wracam do tworzenia kompozycji, jak zawsze zaczynając od jakichś ogólnych, największych elementów. To tak jakbyśmy, słuchajcie, przygotowali szkic czegoś. Zaczynamy od takich ogólnych kształtów i zarysów i dopiero z nich będziemy rzeźbić naszą docelową pracę. Pamiętam, jak bardzo długo za dzieciaka nie mogłam zrozumieć, dlaczego we wszystkich książkach czy gazetach, e, tak, kiedyś zbierało się różne gazety, e, właśnie poświęconych e, rysowaniu, rysowanie postaci, powiedzmy myszki Miki, e, każą mi zaczynać od jakiegoś kółka, potem wyznaczać linię symetrii twarzy e, i oczu. No ja totalnie, słuchajcie, chciałam zacząć rysować Mikiego od razu od oka, albo na przykład od pyszczka, albo nie wiem, myszkę Mini od tej wielkiej kokardy, a nie od jakichś kółek z liniami i potem dziwiłam się, czemu mój Miki wygląda jak jego brzydszy brat, który w dodatku doznał przemieszczeń na twarzy wskutek jakiegoś nieszczęśliwego wypadku i teraz w sumie bardziej przypomina Goofiego. Serio, kilka lat nie chciałam przyjąć do wiadomości, że to dlatego, że zaczynam wszystko od po prostu złej strony. Gdy już to do mnie dotarło, to był totalny game changer i po prostu oświecenie. I tak trochę jest też z budowaniem kompozycji. Jeśli zaczniemy od razu od szczegółów, nie stworzymy ram i nie wyznaczymy tych linii oczu i symetrii twarzy, i oczywiście mówię tutaj metaforycznie, to zamiast pięknej kompozycji będzie nam wychodził taki kopnięty Miki, a przecież tego nie chcemy. Do mojej listkowo-jajkowej kompozycji dodaję również metalową ramkę, która jeszcze bardziej podbija taki retro-rustykalny styl pracy. Jak taka, wiecie, przyrdzewiała konewka wśród traw pod wiejskim domkiem. Zmierzam do tego, że po prostu tu pasuje.
Następnie przyklejam do bazy mojego shadow boxa i sklejam również kompozycję, używając kosteczek dystansowych. Dodaję napis z arkusza naklejek, on chyba także pochodzi z kolekcji The Four Seasons Spring. Dodaję też jutowy sznurek, który super tutaj pasuje. Układam go tak jak chcę, podklejam klejem i chwilę trzymam, by klej złapał. Dodaję też urocze brokatowe kropeczki wokół okienka.
Tego na nagraniu nie widać, bo sprytnie to wycięłam, ale kocham te brokatowe krople z Nuvo, też między innymi za to, że można sobie wypróbować, który kolor nam najlepiej pasuje. I ja to zrobiłam, a potem ściągnąć papierkiem i po prostu nic nie widać, przez to, że są one jakby na przeźroczystej bazie. Te złote szczególnie Wam polecam, bo pasują do praktycznie każdej pracy i naprawdę wyglądają po prostu uroczo. W ogóle kropelki z Nuvo są super. Dodaję również, słuchajcie, sizal, który wklejam w dziury pomiędzy elementami, a potem docinam, by za bardzo nie zasłaniał mi mojego zająca. Do kartki postanawiam wykonać również pasujące pudełko, by stworzyć taki już full wypas wielkanocny zestaw. Korzystam tutaj z gotowej bazy, jeśli dobrze pamiętam, od Rzeczy z papieru, które również znajdziecie w Zielonych Kotach. Uwielbiam ogólnie te bazy, bo do złożenia ich nie potrzebujecie nawet kleju, wszystko super się składa, a boki nie wychodzą powyginane. Tylko wszystko wygląda naprawdę ekstra elegancko. Stawiam na bardzo proste ozdobienie pudełka. Do środka wkładam taką kołderkę z sizalu, na którym spocznie moja kartka. Na wierzchu pudełka docinam ten sam papier, który użyłam na kartce. Tym razem jednak specjalnie wycinam w nim większe kółko niż to tworzące okienko w pudełku, by naokoło utworzyła mi się taka ramka z właśnie tego kraftowego, bazowego papieru. Pudełko przywiązuję trzykrotnie jutowym sznurkiem, no i w sumie voilà. Mój wielkanocny, rustykalny, naturalny zestaw pudełko plus kartka z zającem jest gotowy i ma bardzo, bardzo długą nazwę.
No dobrze, kochani, to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że twórczo zainspiruje Was do działania i postanowicie stworzyć swoją wersję kartki. Oczywiście nie musi to być nawet kartka wielkanocna. No i oczywiście bardzo chętnie zobaczę Wasze prace, bo nieczęsto to mówię o swoich pracach, ale ta kartka niesamowicie mi się podoba. Tak wiecie, bardzo nieskromnie mówiąc, aczkolwiek mój tata twierdzi, że jak sami się nie pochwalimy, to czasem się po prostu tego nie doczekamy. Ja tymczasem bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę i za poświęcony czas. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!